Edyta myśli, czy wygra dzisiaj jakieś sto euro, Przemek myśli.
Czy zdobędzie punkcik Przemek, czy Paweł?
Nie. Tak skradł moje serce. Taki jest...
Edyta, zobacz, jaką mam władzę. Mogę cię wyciszyć i nikt nie wie, jaki ten wzorek jest.
Nie lubię cię. Witam cię serdecznie w kolejnym odcinku z serii Trzech Facetów. Trzech moich kolegów, każdy wybiera po jednym zdobieniu i ja jedno z tych zdobień odtworzę i na koniec muszę zgadnąć, kto jakie zdobienie wybrał.
I dzisiaj jak zgadniesz, to znowu otrzymujesz jakiś hajs, ale nie wiem jeszcze jaki.
Już tutaj skarbonka rośnie. Dobra, Krystian, dajesz intro i idziemy. Lecimy. Ostatnio mi się podobało, bo były fajne wzorki od Krystyny.
A ja się w ogóle przywitam z widzami. Cześć.
A tak, to jest Przemek. On tutaj z boku stoi, go nie widać.
Siema, jestem Przemek.
Czasem się...
Nie Przemek, tylko nie Przemek, tylko Przemysław.
Nie tak jak Tarzan, tylko...
Nie Przemysław, tylko Przemysław.
Wiecie. Nie Tarzan, tylko Tarzan. <laughs> W każdym razie, jaki jest dzisiejszy temat przewodni?
No se, amigo, ale zaraz zobaczę. O kurczę, mega prosty.
Chyba...
Ty już widzisz, Edyta.
Chyba widziałam za dużo. Aha, nie, to dobrze. Wszystkie. A, te. To był na pewno Paweł. To, to, to był na pewno Paweł.
Co ty gadasz?
Nie wiem czemu, ale po prostu nie wiem.
Po czym po tak stwierdzasz?
Tak jakoś, nie wiem.
Nie wiesz.
Ale już tak poczułam, że to jest Paweł. Nailsy Pauliny. Ale fajna nazwa kanału. Znaczy Instagrama w sumie, nie? Dalej, poproszę. Czyli, czyli dzisiaj, dzisiaj zawijaski, tak?
Pierwsze zdobienie, drugie zdobienie.
To też jest bardzo ładne.
Tak, dzisiaj zawijaski. Od an kropka ma kropka nails. I numer trzy.
A to też kursantki nasze, moje, czy nie?
No nie wiem, Edyta. <laughs>
I trzy. Kobieta, kobieta przed czterdziestką, też fajny nick. Te są najbardziej zaawansowane,
Dlaczego?
bo mają najwięcej szczegółów i są cieńsze, grubsze.
Co?
Pierwsze były najłatwiejsze, te w sumie, dobra, te są najłatwiejsze.
Czekaj. Okej.
Drugie,
Czyli te. Trzecie teoretycznie.
no te są na równi z tą, z trzecimi, z trzecimi wzorkami, bo tutaj też są podobne. No i mam dylemat.
Ale patrzysz też na tło też, tak? Czy nie też? Czy nie też?
Aha, tło. No też tło byszcze, no.
Bo w pierwszym tło jest takie...
Brokatowe.
Ta, w drugim jest y, ombre bombre.
To jest trzecie.
To jest trzecie, dobra, to, to jest drugie. Tu jest proste tło. Prościotto, choć nie wiem, tak mi się wydaje.
To mi, to mi się podoba. Ten środkowy jest fajnie, ciekawie zrobiony, jak taki szlaczek. Tak skradł moje serce. Taki jest prosty, ale subtelny, ale tak ładny.
To Paweł przegrałeś.
Tutaj,
Ho, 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 ho.
tutaj też mi się podoba te, ta wstawka złota, kurde.
No jest tutaj, zobacz tu.
Hmm.
Hmm.
No powiem ci, nie wiem, który mam wybrać. Waham się pomiędzy drugą osobą a trzecią, bo tutaj ta jedynka... Ostatnio szłam na łatwiznę, teraz bym już nie chciała iść na łatwiznę po prostu, więc dzisiaj postaram się to tak, wiecie, chyba ten będzie najbardziej złożony, bo jest to, bo ma i ombre, i to złotko, co wcześniej jest, i, i są ornamenty. Tylko nie wiem, czy wybrać zawijaski, czy te listeczki, bo są fajne, ale mogę w sumie zawijaski wybrać.
Zawijaski.
I wstawimy tam kawałek złotka do nich. Albo nie, nie wiem, dobra. Wybieram kobietę przed czterdziestką. <laughs> Kurde, ja jestem kobietą przed czterdziestką. Przemek. <laughs> Pomału.
To jest twój nick, Edyta?
Nie. <laughs>
Nie wiedziałem, że masz takie zdobienia na Instagramie. Taki nick.
Nie, to nie ja. Moje zdobienia są tutaj na YouTubie albo w kursach póki co.
Coś ukrywasz przede mną.
Kiedyś wstawiałam dużo, tak, jak miałam salon, to dużo rzeczy wstawiałam na Instagrama, ale teraz już tak, jak widzę to, co kiedyś robiłam, tak, tak, wstawiałam.
Na Instagrama. Ty na Instagrama wstawiałaś. Ty na Instagrama. Tak?
Pokazać ci?
Kurczę, aż mnie teraz zaszokowałaś.
Wstawiałam, ale i widzę te takie, wiecie, to Instagrama też musiała pochłostać. Chociaż to te same rzeczy, co tam w salonie z pazurem miałam, te same wzorki. Chociaż może tam się zdarzały takie rzeczy, których nie ma na salonie z pazurem. Jak patrzę, jak malowałam kiedyś, to mówię, bardzo fajnie jest progres teraz. <laughs> Dobra, malujemy. Prześlij mi wszystkie trzy, a ja...
Jakie trzy, Edyta? Po co ci trzy?
No bo tak, dobra.
Nie, jeden ci przes- prześlę. Od razu wybrałaś, wszystko masz, no to co będziemy?
Dobra, no to dziś maluję!
Chyba będę nudny. No, możliwość wyboru. Tam się dzieje, tam jest energia, tam jest miłość, przyjaźń, przyjacielskość, tam wszystko można wyczytać z tego zdobienia. Jest kolorystycznie, jest bajecznie, są sz... zawijaski, nie zawijaski w drugą stronę. Już mi telefon spadł.
Ja je b***am. Mieliśmy wybrać zdobienie. Pan Paweł, król do spraw marketingu, wybrał trzy zdobienia. Nie rozumiem. Ale lepiej. Dyrektor, kierownik, producent, reżyser wybrał dwanaście zdobień. Co to w ogóle ma być? Banicja!
Dlaczego? Bo patrząc po jej poprzednich wyborach, wybiera prostotę. A mój jest bardzo prosty. No chyba prościej się nie dało. Jeszcze ten element elegancji, wiem, że Edyta tam lubi, jak są jakieś błyskotki, więc myślę, że to skusi, skłoni ją do wyboru.
Przepraszam, czy mogę coś jeszcze dodać? Tak? Dobra, słuchaj uważnie. Już za chwilę wchodzi w sprzedaż moja nowa książka osiem kroków do udanego biznesu. A wraz z nią pojawia się druga książka Celuj wartość. To są obie książki przeznaczone dla stylistek, ksią- stylistek paznokcia, nie książki. I jest to forma poradnika wraz z ćwiczeniami. Konkretnie z ćwiczeniami, które masz przećwiczyć, które masz zrobić, masz wykonać, żeby się wbiły, żeby dały efekt, niż tylko same czytanie. Jeżeli masz ochotę dowiedzieć się, jak budować wartość w oczach klienta, czyli to oznacza dla ciebie, że jak sprawić, aby klient zaczął ci więcej płacić za dane zdobienia czy też usługi, to celuj wartość. A jeżeli budujesz biznes, jesteś na początku, chcesz wbić w świat biznesu, chcesz z małego biureczka, którego robiłaś paznokcie, wbić w świat biznesu, czyli otworzyć salon, to to jest osiem kroków podstawowych, które powinna znać każda stylistka, żeby jej biznes był udany, czyli taki, który cię satysfakcjonuje, takim, w którym nie gasisz pożarów, takim, w którym masz pełno klientów. Jeżeli masz ochotę, wbij link poniżej, zapisz się na listę oczekujących i otrzymaj informację jako pierwsza, jedna z pierwszych osób. Bo jako pierwsza może nie, bo może system zadziałać tak, że wiesz, że wyślę dwustu naraz, to ktoś otrzyma pierwszy, więc jako jedna z pierwszych osób.
Gotowe, Przemysław. Co myślisz o tym?
Pokaż, gdzie to widać. Tu, tu, tu.
A zobacz, tak normalnie weź do ręki, zobacz.
Ty to jakieś tam plamy widzę.
Gdzie? To są kropki, tylko ja to zrobiłam po prostu brokatem sypnęłam.
No, z bliska wygląda pięknie, idealnie, ale przy kamerze z takiego przybliżenia to jakoś mogłabyś się bardziej postarać.
Bo nie, nie, po prostu jest ten brokat trochę zbyt gruboziarnisty, no i przez to coś tak.
Tak? Gruby?
Poza tym,
Ale jako oko, mm, bajka. dziesięć na dziesięć, ale jak z kamery, pff, trzy na dziesięć.
no, tak jak patrzysz, to nie ma się do czego przyczepić, a jak powiększysz to wszystko, <laughs> ja też to biorę pod uwagę, analizując moje kursantki, bo jak się po, po powiększa, to to w życiu tego tak nie widzisz, jak przy powiększeniu, chyba że malujesz z lupą, no to okej.
Tak. Najważniejszy moment teraz, Edyta.
Zgadywanie.
Najważniejszy. Czy ja zdobędę punkt, czy Paweł zdobędzie punkt, czy Krystian zdobędzie punkt? Zgaduj. To Paweł, tak? Jak już na początku powiedziałaś.
No chyba tak.
Dobra. To...
Chociaż to mi też bardzo pasuje do Pawła.
Och, kobiety. Niezdecydowane. No co ty gadasz, Przemek?
Ale już zostawmy tam Paweł, tutaj, tutaj ty albo Krystek.
Tu?
Eee...
Nie ma takiego imienia.
Hmm. To chyba ty, bo ombre.
Dlaczego tak patrzysz na mnie?
Bo ombre tam i dużo do roboty, no.
Tak?
A to, to chyba Krystek, no.
Ciekawe. A to Krystek.
Ale to, te, ten i ten następny tak między wami się tak, między Krystkiem, Krystek a, a, a Przemek, tak.
Między wami czyli kimi. Dobra, zamykaj oczy, Edyta. Ja sprawdzam zaraz po.
Ach.
No ty bestio, byłaś blisko!
Nie wierzę w to. Krystek, to do ciebie niepodobne.
Kryszczyn, nie masz punkciku. I teraz uwaga, czy zdobędzie punkcik Przemek, czy Paweł?
Nie.
Czy Przemek się wysunie?
A ja, ja już, ja już, ja już przegrałam, to już wiadomo, nie?
No tak, ty już dostaniesz hajs, ty już masz skarbonkę zapełnioną. Czy Przemek zdobędzie punkcik i wysunie się na prowadzenie, czy Krystian? I uwaga, uwaga, uwaga! Uhu! Jest ostrość, jest.
Skąd wiedziałeś, że to wybiorę?
Ha, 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 ha. Nie wiem, Edyta, skąd ja mogłem wiedzieć, no, no, Edyta, no Edyta, Edyta.
No ty mnie chyba po prostu najbardziej znasz. Ale nigdy nie wiecie, koledzy, bo, ja, bo nie wiecie, w jakim ja jestem nastroju i czy jestem zmęczona, czy nie.
No tak, to też ma wpływ.
Bo jakbym była bardzo zmęczona, to biorę wzorek pierwszy albo drugi. Ten jest trzeci, nie? Ten był trzeci chyba, nie? Czy nie? Czy to jest...
No ten był teoretycznie drugi, ale, ale przesunął się tak wtedy, że był trzeci.
W każdym razie to biorę albo od Krystka, albo Pawła, ale dzisiaj jestem tak...
No. Jest!
Mm, nie ma źle, nie ma źle.
Hu,
Mówię, dawaj, najtrudniejsze. Poza tym, poza tym ostatnio cały czas szłam na łatwiznę, więc teraz mówię, nie! Trzeba się tutaj zebrać. Nie dość, że ombre zrobiłam, to jeszcze zawijaski najtrudniejsze. Jestem z siebie dumna.
Ja też jestem z ciebie dumny, a jak jesteśmy dumni z siebie, no to kończymy ten odcinek, bo pewnie widz też jest z nas dumny.
A więc widzu, jeśli jesteś dumny, dumna, napisz w komentarzu rozpiera mnie duma, a punktacja po dzisiejszym odcinku prezentuje się tak. Idziemy łeb w łeb z Przemysławem, prawda?
Czy nie?
<laughs> Tak. I do zobaczenia w następnym. Pa, pa.
No da. Ciao! Pewnie wiesz i znasz tego gościa, i znasz ten film, i znasz piosenkę, i wiesz, jaki rytm muzyki za chwilę zaśpiewam, albo jakie słowa zaśpiewam, a te słowa to push it to the limit! Tu, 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 tu. Edyta, push it to the limit!
Teoretycznie powinienem tu się wykazać dużą ilością energii, dużym, wiesz, takim okrzykiem, żeby Edytę zmotywować, ale uczyli mnie w szkole jednego, że póki przegrywasz, nie ciesz się za bardzo, więc Edyta, proszę cię, wybierz to zdobienie. A jak wybierzesz, wyjdę na prowadzenie w tej tabeli, to wtedy będę cię mocno motywować.
Świeć jasno jak diament, jak przegram, to będzie lament.